Witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Sławomir Pieszczek, właściciel bloga slawo.net, autor książki Joomla 2.5 praktyczny kurs wydanej nakładem wydawnictwa Helion. Dzisiaj chciałbym pokazać Ci, w jaki sposób zastosować kilka szablonów w jednym serwisie. Możliwość użycia wielu szablonów w obrębie jednego serwisu to jedna z wielu bardzo interesujących funkcjonalności Joomla. Jeżeli prowadzisz rozbudowany serwis i chcesz wyróżnić poszczególne jego działy lub fragmenty, to zastosowanie różnych szablonów może być dobrym pomysłem. Jak to zrobić i jak się do tego zabrać? Pokażę Ci wszystko na bazie czystej instalacji Joomla w wersji 3.3.0 wraz z załadowanymi przykładowymi danymi. Jako lokalny serwer www użyję JAMPa, który, tak uważam, jest najlepszym rozwiązaniem dla Joomla, ponieważ został specjalnie dla Joomla zaprojektowany. Po uruchomieniu JAMPa, czy też JAMPa, obie wersje wymowy są prawidłowe, lub jakiegoś innego lokalnego serwera www, tworzę nowy projekt, nową stronę. W przypadku JAMPa jest to proste. W momencie, kiedy kliknę przycisk Nowy projekt, pojawi mi się okienko modalne Nowy projekt, wpisuję nazwę tego projektu, wybieram wersję, w tym wypadku Joomla 3.3.0 i klikam przycisk Utwórz. Po chwili zostaną skopiowane wszystkie pliki. Jeszcze chwila.
No i teraz jest rozpakowywane archiwum u mnie na dysku. To chwilkę też potrwa. I automatycznie po rozpakowaniu archiwum JAMP otwiera stronę nowego projektu, w tym wypadku instalator Joomla w wersji 3.3.0. Muszę szybciutko przejść przez te trzy podstawowe kroki instalacji, czyli nazwa witryny, tu szybko wpiszę. OK, opis pominę. Typowa nazwa, nie polecam jej, ale żeby było szybciej. Nie o to chodzi tutaj w tym wideo. W przypadku JAMPa nazwa użytkownika administratora bazy danych to Joomla z takim samym hasłem. Nazwa bazy danych może być dowolna. No, przedrostek zostawimy. Dalej. Zaznaczę tutaj opcję testowanie Joomla, dane przykładowe. Reszta spraw już jest w porządku. Klikam przycisk instaluj. W porządku, instalacja przebiegła pomyślnie. Jeszcze tylko doinstaluję pliki językowe do serwisu. Język polski jest. Przycisk dalej. Tak, teraz zaznaczę język polski jako język domyślny zaplecza oraz język polski jako język domyślny witryny. Dalej. I to już jest koniec procesu instalacji. Teraz pozostaje tylko usunąć katalog instalacyjny, aby instalacja nie rozpoczęła się ponownie. Ok, po typowej instalacji Joomla 3.3.0 z załadowanymi przykładowymi danymi Twój serwis powinien wyglądać podobnie jak po kliknięciu tego przycisku witryna, czyli taki prosty szablonik.
Wszelkie linki wyglądają podobnie. Załóżmy, że dla wszystkich pozycji znajdujących się tutaj pod tym menu Fruit Shop chcemy zastosować inny szablon. Jeszcze chwilka, to jest tutaj to menu. Jeżeli chciałbym, żeby po kliknięciu któregokolwiek z tych linków był wyświetlony troszeczkę inny interfejs dla użytkownika. Wobec tego zaloguj się do zaplecza serwisu, czyli do końcówki adresu wpisuję administrator. No i następnie, jeszcze chwila, w menu rozszerzenia można kliknąć pozycję szablony. Możesz także wybrać tą pozycję szablony z menu znajdującego się tutaj po lewej stronie, z menu konfiguracja. Niezależnie co klikniesz, wyświetli się okno szablony style z listą domyślnie zainstalowanych szablonów. Zauważ, że domyślnym szablonem witryny typowej instalacji Joomla 3.3.0 jest szablon ProtoStar. Aby zastosować inny szablon dla jakiejś wybranej pozycji lub wybranych pozycji menu, należy kliknąć właściwą nazwę szablonu. My spróbujemy to zrobić na przykładzie szablonu BIS 3. Następnie należy kliknąć kartę Przypisz do pozycji menu i dla menu Fruit Shop kliknij przycisk Przełącz zaznaczone, aby zaznaczyć wszystkie pozycje znajdujące się w tym menu. Przycisk ten służy do zaznaczania bądź odznaczania wszystkich pozycji wybranego menu. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby zaznaczać lub odznaczać tylko wybrane pozycje. Jeżeli wybrane pozycje menu, które mają być przypisane do szablonu, zostały zaznaczone, kliknij przycisk Zapisz i zamknij, aby zapisać wprowadzone zmiany. Teraz zauważ na liście szablonów, że dla szablonu BIS 3 w kolumnie przypisany znajduje się ikonka, która sygnalizuje, że dla tego szablonu przypisane są jakieś pozycje menu. Zwróć uwagę, że po najechaniu kursorem myszy na tą ikonkę wyświetli się komunikat informujący o ilości przypisanych pozycji menu. OK. Przejdź teraz do okna strony głównej serwisu.
i kliknij link Fruit Shop znajdujący się w menu górnym. No i zwróć uwagę, że teraz treści prezentowane po kliknięciu tego linku są wyświetlane za pomocą innego szablonu, w naszym wypadku szablonu BIS 3. Musisz pamiętać także o tym, że zastosowanie innego szablonu może powodować sytuację taką, że niektóre elementy mogą być wyświetlane w zupełnie innym miejscu niż w szablonie domyślnym. Na przykład zwróć uwagę, że tutaj w szablonie BIS 3 główne menu wyświetlane jest po lewej stronie. Natomiast na stronie, przy zastosowaniu domyślnego szablonu Protostar menu główne jest po prawej. Jak widzisz, zastosowanie wielu szablonów w jednym serwisie nie jest trudne. Dzięki temu możesz sprawić, aby Twój serwis był dostosowany do prezentowanych w nim treści. Musisz pamiętać jedynie o tym, że w serwisie może być zdefiniowany tylko jeden szablon domyślny. Poza tym praktycznie dla każdej pozycji menu możesz przypisać inny szablon. Pamiętaj tylko, aby nie przesadzić, no bo jaki jest sens stosowania tego typu rozwiązania dla prostych witryn? No cóż, to już wszystko, co chciałem Tobie pokazać. Dziękuję Ci za wspólną podróż Joomla. Wiele porad dotyczących CMS Joomla znajdziesz także na moim blogu www.slawop.net. W menu szkolenia możesz znaleźć informacje na temat moich e-booków, szkoleń oraz planów na najbliższy czas. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować w sprawie szkoleń, konsultacji lub po prostu masz jakieś pytanie, skorzystaj z formularza kontaktowego lub po prostu pisz na adres slawop@slawop.net. Jeżeli chcesz być na bieżąco i otrzymywać powiadomienia o moich kolejnych wpisach lub projektach, zapisz się po prostu na mój newsletter. No i na koniec, jeżeli spodobał się Tobie ten wideoporadnik, pomógł rozwiązać przynajmniej część Twoich problemów, napisz proszę parę słów opinii, umieszczając komentarz pod tym wideo. Do zobaczenia. Sławomir Pieszczek, właściciel bloga slawop.net. Pozdrawiam.